Dzień dobry Państwu, po raz kolejny rozmawiamy na czasie, a dziś naszym gościem jest poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej pani Urszula Pasławska. Dzień dobry.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
Dziś poseł na Sejm, a jutro być może um, europarlamentarzystka. Blisko do tego, jak pani myśli?
Wybory, kampania wyborcza w trakcie, w związku z tym wszystko jest możliwe.
Da pani radę?
W ogóle sama kampania i, i, i w ogóle spotkania z ludźmi, tysiące ludzi, których spotkałam na swoich drogach.
Nie jest pani zmęczona? Spanie jedna godzina, dwie godziny na dobę.
Ta kampania na pewno ma, jest wyczerpująca, natomiast ludzie dają siłę, tematy nowe dają siłę i w tym jest też wielka satysfakcja, że nasze ogromne dwa województwa, warmińsko-mazurskie i podlaskie, mogłam zjechać wzdłuż i wszerz, spotkać się naprawdę z tysiącami ludźmi. Jest moc, jest siła, ta siła też jest we mnie dzięki tym ludziom.
Ja pamiętam, jak prowadziłam z panią wywiad w dwa tysiące bodajże czwartym roku. Wtedy jeszcze pracowała pani w Urzędzie Miejskim w Biskupcu i już tam dotknęła pani trochę środków unijnych. A tak naprawdę od początku swojej pracy, gdzieś tam zawodowej, jest pani blisko Unii Europejskiej. Zgadza się?
No rzeczywiście, to był czas, kiedy wchodziliśmy do Unii Europejskiej. To były środki najpierw przedakcesyjne, sport, sport, SAPARD, później środki akcesyjne. Wtedy to była czarna magia. Wszyscy się tego uczyliśmy, trzeba było się szybko dostosować, na nic nie obrażać i, i po prostu budować swoje małe ojczyzny i, i miasto, i, i wsie. To była wielka frajda, zespół młodych ludzi, który, którzy jako uczyliśmy się, czym jest Unia Europejska, jakie daje szanse. I myślę, że tych, tej szansy nie straciliśmy.
Pani tym bardziej się uczyła, bo jak wszyscy wspominają już dzisiaj, była pani najmłodszą bodajże w historii wicemarszałek województwa warmińsko-mazurskiego, prawda? Dużo wtedy było przed panią i od razu na głęboką wodę.
Tak. I do tego, i do tego kobieta, tak, ponieważ zajmowałam się bardzo wąską specjalizacją, jaką były fundusze europejskie.
I poradziła sobie pani.
Wtedy na rynku, również tym politycznym, samorządowym, nie było zbyt wielu specjalistów, w związku z tym wykorzystałam tą swoją szansę i później wspólnie z samorządami, przedsiębiorcami, N G O sami wdrażaliśmy program. Przez sześć lat udało mi się wdrożyć w gospodarkę Warmii i Mazur prawie miliard euro e, wspólnie z...
Czym to widzimy na co dzień? Jeździmy po lepszych drogach, prawda? Bo czasami tak mówimy, a ta Unia Europejska, a może jednak z niej wyjść, a jednak na co dzień nie zauważamy, jak wiele dostaliśmy dzięki temu.
Bo przyzwyczajamy się do dobrego i to jest bardzo dobrze, bo mamy coraz większe oczekiwania i to też jest bardzo dobrze. Ja myślę, że można mówić oczywiście o tym, co się udało zrobić. Jesteśmy w Olsztynie, dzisiaj możemy powiedzieć i o amfiteatrze, i o akwaparku, o obserwatorium.
O nowych drogach, szkołach doposażonych, blokach operacyjnych, tak samo w Białymstoku, w Łomży. Wiele udało się zrobić w tym zakresie. Ścieżki rowerowe, ścieżki rowerowe, internet szerokopasmowy, inwestycja w ludzi.
Nie mówiąc o samych projektach miękkich, prawda?
Ale chyba to, co najważniejsze, to już się udało i to już jest za nami. To, co najważniejsze, to przed nami. Rozwijać się trzeba ciągle i ciągle pozyskiwać pieniądze na rozwój w naszych większych i małych miejscowościach.
Ale tu się trochę zatrzymajmy. Mówi Pani, że możemy wyciągnąć, mówiąc brzydko, z Unii Europejskiej jeszcze jakieś dwa miliardy euro, prawda? Na co można by było je przeznaczyć?
To jest cel, który sobie stawiam i w tych wyborach, i w ogóle na najbliższe lata. Regionalne programy operacyjne dla Warmii i Mazur, dla województwa podlaskiego. To są te środki, z których będzie można realizować zadania samorządów, przedsiębiorców, organizacji pozarządowych na rozwój. Z jednej strony bardzo ważne są kwoty oczywiście. Te kwoty, no, to, to, to są będą środki, które wejdą w naszą gospodarkę, ale z drugiej strony ważne jest to, na co będziemy chcieli je wydać. I tutaj potrzebny jest też głos właśnie naszego makroregionu, bo my dzisiaj potrzebujemy środków cały czas na szpitale powiatowe, na drogi powiatowe, na to, żeby karetka mogła dojechać do każdego domu, na szerokopasmowy internet szybki i bezpłatny, po to, żeby podnosić jakość życia, bo my chcemy tu żyć.
I wspomnijmy jeszcze, bo jednak nie jesteśmy w stanie tego uniknąć.
My chcemy tu żyć i mieszkać.
Nie jesteśmy jeszcze regionem takim stricte przemysłowym. U nas raczej rolnictwo i nasza żywność, którą się już bardzo ceni, nawet na świecie. I tutaj też wspomina Pani, że trzeba z Unii nieco przeznaczyć na, właśnie na rolnictwo.
Produkujemy bezkonkurencyjność. Produkcja mleka, produkcja żywności jest na najwyższym poziomie, ale żeby można było to kontynuować, żebyśmy byli konkurencyjni, to również jest wspierane z funduszy europejskich w ramach wspólnej polityki rolnej. Sześć lat temu udało nam się wynegocjować średnie dopłaty unijne dla rolników. Teraz stawiamy sobie poprzeczkę wyższą. Mówimy o najwyższych dopłatach, które funkcjonują w Unii, w Niemczech, we Francji. dwieście osiemdziesiąt euro do hektara. O tym rozmawiamy i mamy już uzgodnienia z naszymi kolegami z Europejskiej Partii Ludowej. Jest to frakcja, która będzie rządziła w, w Unii Europejskiej przez najbliższe lata.
Ale wy, wytłumaczmy nieco ten proces, powiedzmy, czy inaczej, system powiązań.
Na to wskazują sondaże.
Niektórzy powiedzą, no tak, znowu ci rolnicy, tylko ci rolnicy. Dlaczego my powinniśmy jednak tak bardzo wspierać tę dziedzinę? Powiedzmy, jakie są powiązania? Nasi rolnicy produkują świetną żywność, prawda? Ona gdzieś tam e, idzie na eksport, tak? Więc my też z tego na co dzień, e, powiedzmy, co, codzienny człowiek w codziennym życiu, co z tego ma? Dlaczego warto to wspierać?
Warto wspierać w ogóle każdą dziedzinę życia i każdą dziedzinę gospodarki. I każda dziedzina gospodarki może liczyć na wsparcie unijne. Natomiast jeśli chodzi o rolnictwo, jest to jeden z filarów w ogóle, tak, jest to jeden z priorytetów w ogóle Unii Europejskiej.
Priorytetów, prawda?
Wspólna polityka rolna jest oddzielną polityką i zajmuje się no, wspieraniem Różnych branż, również jeśli chodzi o gospodarstwa, również jeśli chodzi o rolnictwo i również wsparcie rozwoju wsi, bo mówimy nie tylko o wsparciu produkcji żywności, ale też tego, żeby na wsi można żyć godnie, żeby, żeby była ta droga, żeby były melioracje, żeby, była wodo, żeby był wodociąg i kanalizacja, żeby była świetlica, żeby była szkoła, żeby można było. Nie trzeba dzisiaj wyjeżdżać do dużych aglomeracji. Wszędzie powinna być szansa na fajne, godne życie. Wszędzie powinniśmy mieć równe szanse w dostępie do edukacji, do ochrony zdrowia i właśnie po to jest Unia Europejska. Dużo się udało zrobić, ale to, co najważniejsze i najlepsze, przed nami.
Właśnie, a uściślijmy teraz tylko, podsumujmy w takim razie, jakie główne cele jako europosła czy europosłanki, jak kto sobie życzy.
Tak jak powiedziałam, ja się znam na funduszach europejskich. Negocjowałam programy operacyjne operacyjne w czasie, kiedy byłam wicemarszałkiem i na tym się znam.
I to już bardzo dużo.
W związku z tym dwa miliardy euro dla Warmii i Mazur, dwa miliardy euro dla województwa podlaskiego to są pieniądze na rozwój. Samorządy, przedsiębiorcy, rolnicy, oni wiedzą, na co wydać te pieniądze. W związku z tym moją rolą będzie zagwarantowanie środków, które będą tutaj na miejscu wydatkowane. No niestety nic bez nas o nas. Jeżeli my nie zawalczymy o siebie, jeżeli nie będziemy swoich reprezenta- mieli reprezentantów, to niestety będą e, zabiegać o interesy Warmii, Mazur i województwa podlaskiego osoby chociażby z Warszawy czy Gdańska. No na to sobie nie można pozwolić.
Więc lepiej jednak na te wybory pójść dwudziestego szóstego maja. Jeszcze przypomnijmy oczywiście. Pani poseł, a ja teraz tak trochę przewrotnie. Profesor Barbara Kudrycka niedawno, jak media podają, zrezygnowała jednak z kandydowania do Parlamentu Europejskiego i ona mówi, że ma trochę dość dyskursu politycznego, że mierzi ją nieparlamentarny język, którego tam się używa, że obraża się przeciwników politycznych, że trzeba tam naprawdę silnych osobowości i młodych ludzi. Czy pani jest tą silną osobowością, żeby sobie tam poradzić z tym, o czym pani profesor mówi nie najlepiej?
No, to, mam taką nadzieję i bardzo w to wierzę. Nie robiłabym tego, gdybym w to nie wierzyła. Natomiast polityka to jest rzeczywiście maraton, to jest, to jest długodystansowa sprawa i ja też nie zgadzam się na, na tą agresję, która dzisiaj jest. Ona jest, ona zaczyna się w polityce, a przechodzi na później polskie rodziny, na społeczeństwo. I dlatego ja w ogóle w tych wyborach i w swojej pracy zawsze mówię, że idę po zgodę. Idę szukać sojuszników. Sojuszników w Europie, sojuszników w Polsce, dla spraw województw warmińsko-mazurskiego i podlaskiego. Znaczy bez sojuszników to i budżetu nie będziemy mieli unijnego, i pieniędzy na rozwój nie będziemy mieli. Naprawdę nie chcę wskazywać wrogów, ale budować porozumienie.
Ale czuje się pani na tyle silna, żeby jednak w tym zmaskulinizowanym parlamencie, bo większość mężczyzn, prawda? Jednak. Czy czuje pani, że ma pani posłuch? Czy jest pani na tyle silną osobowością, że potrafi łagodzić obyczaje i dogadać się w tym męskim gronie również silnych osobowości?
Ja przyjęłam sobie takie hasło w wyborach, które też jest, wyraża moją osobowość, dobrej gospodyni. Dobra gospodyni zawsze jest w stanie z każdym się dogadać i zawsze jest w stanie pogodzić innych dla słusznej sprawy.
Ale kiedy trzeba, to i skarci, prawda?
No tak jak matka. Matka dba o wszystkich i, i o swoją rodzinę, i o otoczenie. No taka...
Ma dobre intencje. Dobra gospodyni ma dobre intencje, prawda?
No i ma dobra gospodyni dba o wszystkich, tak jak o swoją rodzinę.
Wspomina też Pani często o tym, że warto by było przywrócić mały ruch graniczny.
To było wielkie nasze osiągnięcie wspólne Polski, obwodu kaliningradzkiego, Komisji Europejskiej.
No jednak jesteśmy blisko, prawda?
Jesteśmy jedynym regionem, który graniczy z obwodem kaliningradzkim, graniczy z Rosją. I powiem, że kiedy odwiedzałam w ostatnich kilku dniach Braniewo, Bartoszyce i Gołdap i widziałam te pawilony puste, pozamykane. Ludzie kiedyś zainwestowali środki po to, żeby też korzystać na tej transgraniczności. To należy przywrócić, to trzeba przywrócić. I, ten, ta, i ta ideologia dzisiaj walki z sąsiadami, wymachiwania szabelką naprawdę nam absolutnie Polakom nie służy. W związku z tym mały ruch graniczny, jak i też powiedziałabym cywilizowanie relacji gospodarczych z Rosją jest moim, moim priorytetem. Naprawdę skończmy z ideologią, zacznijmy myśleć rozsądkiem, też interesami naszych mieszkańców, bo współpraca czy transgraniczna, czy gospodarcza, handlowa nam się wszystkim opłaca.
Tę współpracę zapewne ułatwia lepsza komunikacja. Mamy już południową obwodnicę Olsztyna, ona jest w trakcie realizacji, budowa jej, ale czekamy cały czas na północną i to Pani interpelowała w tej sprawie. Czy uda nam się?
W ostatnich kilku latach realizowane są tylko i wyłącznie te inwestycje, które my zaplanowaliśmy, za, zagwarantowaliśmy środki w budżecie i rozstrzygnęliśmy przetargi.
Bo wiem, że nie jest najlepiej.
Czekamy na kolejne. Jeżeli ten rząd tego nie zrobi, to będziemy musieli to zrobić w kolejnych latach. Trochę później, ale jednak bez infrastruktury transportowej nie będziemy mogli się rozwijać. Nie będą chcieli tu inwestować przedsiębiorcy polscy, zagraniczni. A często mówimy, ja w ogóle słyszę na spotkaniach, że największą, jeden z największych bolączek też jest, też są niskie płace. Niskie płace też związane się, są z tym, że przedsiębiorcy jakby też omijają e, szerokim łukiem tereny, do których nie mogą się dostać. A kto tworzy miejsca pracy? No właśnie nikt inny jak przedsiębiorcy. Trzeba im stworzyć takie warunki, że będą chcieli inwestować, tutaj swoje środki, zakładać firmy i wówczas, jeżeli będą mieli też dotacje i granty na rozwój swojej działalności, będą lepiej płacić swoim pracownikom. To jest ze sobą ściśle powiązane i wspierając przedsiębiorców, wspierając rozwój, wspieramy naszych mieszkańców.
Ale to nie tylko przedsiębiorcy. Teraz jest taka tendencja, że osoby, które mieszkają na przykład w Warszawie, gdzieś tam w wielkim mieście, kupują sobie tu kawałek ziemi, właśnie u nas na Warmii i Mazurach, ale co jest atutem? Jeśli blisko jest gdzieś tam y, obwodnica, tudzież jakaś y, Większa, większa droga, bo wtedy łatwiej im dojechać do tego miejsca, przyjeżdżają sobie na przykład na weekend i też zostawiają tu pieniądze.
Oczywiście, a poza tym świat już jest absolutnie globalny. Przez dostęp do internetu możemy pracować z każdego miejsca na świecie, a nasze dwa regiony są czyste, są naprawdę przepiękne, tu warto żyć, tu warto się rozwijać, tylko trzeba podnieść standardy i jakość tego życia, żebyśmy, jak, żebyśmy po prostu nasze, nasze regiony nie odstawały w żaden sposób nie tylko od regionów Polski, ale też od regionów europejskich. Znaczy to jest ważne, żebyśmy mogli wykorzystać szansę, która przed nami, mogli pozyskać takie pieniądze, które pozwolą doinwestować firmy, doinwestować samorządy i dać też szansę młodym ludziom na to, żeby się tutaj mogli rozwijać.
Pani jest uparta, nie? Będzie Pani dążyć do celu. Ja Panią znam od kilku lat.
Tak, tak, tak.
I widzę, jak to się wszystko rozwija.
Myślę, że tak jak wszystkie mamy, dobre gospodynie muszą być, muszą wiedzieć, czego chce, chcą. Myślę, że każdy musi mieć wizję swojej rodziny, swojego życia, swojej pracy i tego, co chce zrobić. Jak ma plan, to to się udaje.
O, wizjonerstwo to jest dobre słowo. W polityce trzeba być wizjonerem, a potem konsekwentnie wdrażać te swoje wizje.
Myślę, że w każdej dziedzinie trzeba mieć wizję, trzeba mieć plan. Jeżeli nie wiemy, dokąd zmierzamy, to, to zmierzymy donikąd.
To błądzimy. To błądzimy.
Jeżeli wiemy, gdzie jest cel, to ten cel wcześniej czy później osiągniemy.
Czyli jako kobieta chce Pani, powiedzmy, łagodzić obyczaje w Parlamencie Europejskim?
Takie określenie prawdziwe średnio mi się podoba, ponieważ kobiety przede wszystkim są konkretne, racjonalne, odpowiedzialne i skuteczne.
A skoro już o kobietach mowa. Mówi Pani też o tym, że chciałaby nieco wesprzeć właśnie kobiety, bo wciąż jeszcze nie są do końca doceniane. Wystarczy popatrzeć na płace męskie i damskie. No to tutaj widać jednak różnicę wciąż. One się zacierają, ale jednak wciąż widać. Czy jednak Parlament Europejski jest takim miejscem, gdzie można się zająć sprawami chociażby kobiet?
Parlament oczywiście Europejski jest taką płaszczyzną, gdzie, gdzie rozmawia się również o sprawach kobiet, gdzie wprowadza się chociażby pewne regulacje dotyczące wsparcia kobiet. Była taka pani komisarz Viviane Reding, która bardzo mocno forsowała parytety w spółkach w ogóle skarbów państw czy w spółkach publicznych. To nie zostało jakby przyjęte, natomiast na pewno warto mówić o tej równości. Warto w ogóle mówić o tym, że
Czyli wciąż jednak musimy o tym mówić.
ja myślę, że wciąż warto wspierać kobiety i kobiety powinny wspierać kobiety i mężczyźni powinni wspierać kobiety, swoje żony, córki, matki, że to ma sens. Zresztą, zresztą muszę powiedzieć, że Nawiążę do tego swojego hasła, kiedy, kiedy, kiedy wspólnie z, z, z moimi koleżankami, jakby takim przesłaniem w wyborach było to, że powiemy, że, jest, że, że idziemy jako dobre, dobrzy gospodarze, dobra gospodyni. To moi koledzy z Sejmu mówią, ale dobra gospodyni to jest ta, która być może rosół rozlewa i tylko domem się zajmuje. Mówię, właśnie odczarujmy tą rolę kobiety. Rola kobiety to oczywiście, to oczywiście ta, która zajmuje się też domem i ogniskiem domowym, dba o wszystkich, o, o inwentarz, ale też o swoich rodziców, o swoich teściów, o swoich bliskich, ale też przede wszystkim i może przede wszystkim jest odpowiedzialna w swoim działaniu i dba o wszystkich tak jak o członków swojej rodziny. I myślę, że ta rola kobiety i wsparcie kobiet w polityce jest innym kobietom szalenie potrzebne. Ja muszę powiedzieć, że mam też dobrą rękę do, do kobiet. Wiele osób, wiele moich asystentek, moich współpracownic, które uczyło się przy mnie polityki, dzisiaj są sołtyskami, radnymi, burmistrzami, wicemarszałkami. To znaczy, że, to znaczy, że, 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 że ta rola, którą sobie przyjęłam, też jest skuteczna, dobra, myślę, że fajna. Ale oczywiście wspieramy kobiety i mężczyzn.
Otóż to, właśnie o tym chciałam wspomnieć, żeby panowie nie pomyśleli sobie tutaj, że jak będzie pani europoseł naszym człowiekiem, mówiąc w domyśle nas kobiet, tam reprezentować, to jednak będzie pani dbać o interesy nas wszystkich.
Ja myślę, że w ogóle warto powiedzieć o tym, że jeżeli my jako Warmia, Mazury i województwo podlaskie nie zadbamy o swoje sprawy, czyli nie pójdziemy do wyborów, ta frekwencja będzie niska, to, to nie będziemy mieli odpowiedniej reprezentacji w Europarlamencie. Wówczas o naszych sprawach będą inni decydowali. Wszystko w naszych rękach. Zadbajmy o interesy naszych najpiękniejszych terenów wschodnich Rzeczpospolitej Polskiej. Idźmy do wyboru, do wyborów. W dniu mamy. Najpierw do mamy, teściowej, z radością, z miłością, może z upominkiem, a później wszyscy razem na wybory.
Tak jest. Idźmy dwudziestego szóstego maja już w niedzielę. Dziękujemy dzisiaj za rozmowę, pani poseł.
Dziękuję Pani, dziękuję Państwu.